Dzień dobry, witam was w nowej serii na kanale, jaką jest Vanguard, Call of Duty Vanguard kampania. Mimo przejściowych problemów, a pojawiły się takowe, <clears throat> a mianowicie pojawiły się takie problemy jak fakt, że grę wywalało, bo OBS nie dawał rady. Znaczy musiałem pobawić się z ustawieniami OBS-a, żeby nowa gra, <clears throat> żeby nie pożerała tyle zasobów procesora. Żeby Vanguard nie zżerał tyle procesora.
Nazistowskie Niemcy.
Musiałem zmienić delikatnie ustawienia.
Ostatnie natarcie na jądro ciemności. Zarząd Operacji Specjalnych zwerbował naszą szóstkę pod moim dowództwem w jednym celu, by zdobyć dokumenty dotyczące tajnego projektu Feniks, ostatniego dzieła III Rzeszy.
A poza tym, jak już to mi się udało zrobić, to później się okazało, że jakość jest... Nie, czekaj, co ja gadam? Na początku wywalało grę, a później nagranie było pocięte, mimo tego, że jakby tu mam 60 FPS-ów i nic się nie powinno teoretycznie dziać z nagraniem.
Sojusz alianckich komandosów ma uderzyć w najsłabsze miejsce wroga. To miała być nasza pierwsza i jedyna misja.
Po prostu dla OBS-a nie starczało. Raz, że były nie takie ustawienia i zażerało za dużo procesora, a dwa, że ustawienia OBS-a jakby nie były
Patrzcie no tylko.
To przepiękny świat.
Kurwa!
Chodźcie go ratować.
<laughs> Priorytetyzowane?
Do swidania!
Priorytetyzowane.
Jazda!
Priorytetyzowane. O, priorytetyzowane. Kurwa. <laughs> Nieważne. <clears throat> Chcemy się skupić oczywiście na fabule. Będę się trochę dziwnie czuł, bo nagrywam to któryś raz tak naprawdę. <clears throat> Wszystkie odcinki do kosza szły.
Myślisz, że to się uda?
Dziwnie się trochę czuję.
Jeśli przerwiemy pociąg, mamy szansę.
Już to niby mówiłem na tym, co już nagrywałem, to podwójnie się dziwnie czuję.
To pójdzie przodem. Wchodzisz pierwszy. Reszta trzyma się blisko.
Tam sobie głosik troszeczkę. Dziwnie się czuję, bo nie słyszę tak dobrze siebie, trochę jak przez poduszkę ze względu na słuchawki, ale chcę dobrze jakby... Chcę dobrze słyszeć, co się dzieje w grze. Dobra, weźmy sobie ammo. Co my tam mamy? Rewolwer.
Uważaj, gdzie strzelasz!
To po co się tu pałętasz?
Ja pierdolę.
Będę cię osłaniać z tego wagonu.
Pamiętaj, nie chcę, żeby widzieli, że się zbliżamy.
Dzięki, mordo.
Jak będą martwi, to nic nie zobaczą.
Koleżanko, bardzo lubię twoje podejście do tematu. <laughs> Podoba mi się. <laughs> Petrowa, jesteś największym koksem tutaj.
<clears throat> Dobrze, dobrze. Samouczek póki co. Sceny samouczkowe znam je na pamięć. Patrząc na to, ile razy już tutaj szedłem <laughs> tym wagonem.
Weź jednego, Petrowa załatwi drugiego.
Uuu.
Dobra jest.
Tylko Petrowa, ja bym sobie sam poradził, tak żeby oni się nie ogarnęli, że drugi już nie żyje, ale powiedzmy, no niech będzie.
Drzwi zamknięte. Znajdźcie inną drogę.
Dobra, mordo. <clears throat> Ło! Koło peronu przejeżdżamy.
Psia krew, Nowak, zostaw coś dla nas.
Mordo! Nie jestem tu od tego, żeby wam coś zostawiać. Ja myślę, że chcemy zrobić tak. I się pobawić strzelbą.
Tyle z naszej tajnej misji.
Przeskoczcie na drugi pociąg i oflankujcie szkop.
A! Myślałem, że tak na hardcora wjadę. Nie, no trzeba się <clears throat> czuć tą grę. Nie po to wzięliśmy na weterana, żeby cały czas ginąć.
Psia krew, Nowak, zostaw coś dla nas.
<clears throat> Dobra. A ty, tobie, kolego. Halo! Co ci się stało, ziomeczku? Kolego. Już? Już lepiej? Ej, kurczak, jak mi się utnie głowę. <clears throat> Wszystko w porządku? Na pewno ten? Nie żyjesz, czy coś?
Tyle z naszej tajnej misji.
Wygląda na to, że łatwo nie będzie.
Bo ty odpaliłaś się wcześniej.
Przeskoczcie na drugi pociąg i oflankujcie szkop.
Dobra, mordeczki. A, tu jesteś, kolego. Ty, mordo. A! Ty! Kingsley! Mordo! Gnoju! Czym ty się zajmujesz, powiedz mi? Czy nie miałeś mi pomagać, coś? A co my tu mamy? To wygląda fajnie. Znaczy dobrze się z tego mi strzela. Miutar. Elo, mordo.
<clears throat>
Uwaga! Ciężarówki!
Dobra. Ostrożnie. Co my tu mamy? Co to jest? A, postrzelajmy sobie z tego też. Jakiś niemiecki spluw. Ła! Kto do mnie strzelał? Nie widziałem go. <clears throat> Dobra, Tomasz, za bardzo się wczułeś. Musisz się... Za bardzo się wczułeś w zabijanie.
Psia krew! Nowak, zostaw coś dla nas!
W sensie. Kolego! Kolego! Ty nie żyjesz! Pamiętaj o tym. <clears throat> Aha. Gdzie moja broń? Kto do mnie strzela? Kurwa. O. Stena chciałem mieć. Einhorn.
Tyle z naszej tajnej Wygląda na to, że łatwo nie będzie.
Oddział sojuszniczy!
I tyle z naszej tajnej misji. No by się zgadzało. Dobra. Koledzy. Mało pomocy mam wrażenie, że jesteście tutaj. Oprócz Petrowej. Petrowa jest zawsze spoko. <clears throat> No, wejdźmy sobie tędy. Jak wcześniej.
Uwaga! Ciężarówki!
Dzięki, mordo. To jest najlepszy sposób na ciężarówkę. Po co zabijać żołnierzy, jak można zabić po prostu kierowcę?
Nowak rozwalił kolejną ciężarówkę!
A tu nie mogę. Okej. Kolego, proszę mnie tak nie zaskakiwać tutaj. Ej, dobrze się strzela z tej spluwy. Nawet bardzo dobrze. To jest złoto? To jest złoto. I like it.
Dobra. Tu mamy przeładowany temat?
O to chodziło! Bierzemy!
Chyba tak.
Po prostu idzie jak po maśle.
Okej. Połóżmy się na ziemi, bo tutaj...
Życie! A iluż kotów jedzie tym pociągiem? Pieprzyć to, włażę na dach!
Tam nie ma osłony!
Nie słuch!
Dobra, gościu. Fajną cechą strzelby jest to, że bardzo wybacza błędy. I ma fajny rozbłysk, to mi się podoba. Tu wszyscy już? Kolega się przesuwa. <laughs>
Szwaby na wozie! Pieprzyć to! Co on do diabła wyprawia?
No miałem nadzieję na... że to ja rozwalę kierowcę! Oła. Dobra, przeszarżowałem znowu. Która nosi? Okej. Dobra. Zróbmy w takim razie tak, tak. Bo zmieńmy broń.
Na tym wozie jest 5 RP!
Tak, będzie główka? Nie mam pojęcia. No gościu, umrzesz ty w końcu, ile ci będziesz chwiał? Ty po to wziąłem weterana, żebyście nie byli gąbkami na pociski, tak samo jak ja, żebym nie był. Dobra. <clears throat> Jebut! Pięknie. Aaaa! Dobrze.
Nie lubi tych ciężarówek!
<laughs> Nie, nie lubię ciężarówek, mordo. O kurde. Naprawdę ta ciężarówka mi zadała te obrażenia? Wpisuję się i dobrze. Lubię się popisywać. Co ty tam kurwa robisz? Pajacu.
A, tu nie wejdę, okej. Okej. Dobra, myślę, że <clears throat> tamtych już nie ma. Tam już są nasi. Okej. Czemu mnie przepychasz, Kinsley? A to nie był nasz. O kurde. Kto do mnie strzelił? Dobra. Chwila odsapnięcia. <clears throat>
Zbliżamy się do lokomotywy!
Pospieszmy się! Według mapy tory niedługo się rozwidlają.
Oczywiście!
Dobra. Jak leżę, to mi nie zadaje obrażeń.
Nowak rozwalił pieprzony kon.
To nie był nasz. Nie chciałem strzelić jakiegoś friendly fire'a. No dawaj, gościu, pokaż główkę. Wychyl główkę. <laughs> No, dawaj. Będę tu czekał na ciebie. Dobrze. Teraz już nie żyję. O! <clears throat> Dobra, przechodzimy na strzelbę. Dobra, zróbmy tak. <clears throat>
Rozwal ich, Nowak!
Panie, nie musisz mi dwa razy powtarzać. Kto mnie zabił?
Według mapy tory niedługo się rozwidlają.
Oczywiście!
No kurde bele. Gościu, wkurzyłeś mnie. Dobra, robimy tak. Troszkę za osłoną, mają problem nas trafić. No, ginżesz. Ty, ty i ty. Dobra. Rozwalamy ciężarówki. No, kurde.
Nowak rozwalił pieprzony kąt!
4, 5 naboi. Panie, jeszcze nie wiesz, co to znaczy rozwalać konwój. Zejdź mi z linii strzału, pajacu. Kolego. Przepraszam, Wade. Panie Wade Jackson.
Rozwal ich, Nowak!
Jeszcze ktoś tam żyje? Chyba nic nie. Dobra. Tu gdzieś amunicja, prawda? O, i super. Ciało którego nie ma, miło. Halo, koleżanko. Koleżanko, gdzie tak biegniesz? Gdzie tak pędzisz? O. <laughs> Halo, koleżanko! Koleżanka się zacięła. Ewidentnie. No i gdzie ta ciężarówka? Pojechała w pizdu. Dobra, ty sobie giniesz, kolego. Położymy się, żeby nie dostać od wybuchu. No i git, możemy lecieć dalej. Kim ty jesteś? Wait. A.
Strzelać!
Dobra. Rozwalony. Zupełnie nie to chciałem. A może to chciałem? Jak się z tego strzela? Mam wrażenie, że ma większy rozrzut. No ale spróbujmy. Ładujmy, żeby na pewno był pełen. Widzę cię, kolego. Jakie to niecelne jest, panie! Gdzie mój sten? Ja... Halo? Koledzy? Koledzy! Halo? Gdzie mój sten? Ja się pytam. Dobra, trudno.
Cholerny transporter! Uwaga na H! Oflankuję go!
Zestrzel szłam!
Czy to Riggs siedzi w tym czołgu?
Dobrze! <laughs> Ten co ich czołgiem rozjebał. W pociągu.
Dobra, do maszynisty! Skacz! Tory się rozwidlają!
Ej, ale no właśnie, chciałbym biec.
Skacz, żołnierzu!
No i dziękuję. Płocie, panie. A! Mosiężnie.
Udało się.
Siermierzna walka. Kilka razy umarliśmy, zupełnie jak w prawdziwym życiu. Dobra.
Ja pierdolę.
Lepiej bym tego nie ujął, Lukas.
Nie patyczkowali się z nami. Czy pan oficer raczy nam teraz wyjaśnić, co tu robimy?
O, ja się napiję.
Ruszamy do tamtej bazy morskiej. Na miejscu trzeba będzie zabezpieczyć cel.
Chcę, żebyśmy coś zabezpieczyli, ale nie powie nam co.
Kingsley już od początku nie chciał o tym mówić. To nie szukanie jaj wielkanocnych, co?
Właśnie, stary, czego tu szukamy?
Tego nie wiemy.
Mówisz, że pierdolone SOE nie wie?
Wiecie co? Pójdę zatrzymać pociąg.
Znamy tylko nazwę. Feniks.
Ha, więc nie mamy pojęcia, w co się właśnie pakujemy.
Naszym celem jest wywiad. SOE twierdzi, że Szwaby wywożą z kraju coś ważnego. Może skrzynię z aktami. Świętego Grala wywiadu.
Może tak. A, może tak.
My mamy to sprawdzić.
Skoro to takie ważne, dlaczego nie wysłali armii?
Wysłali naszą szóstkę.
Nas.
Stary, jesteśmy z różnych armii, ba, a nawet z różnych kontynentów.
Ha.
Cicho, schować się!
Dlaczego wybrali nas na tę samobójczą misję?
Góra wybrała szóstkę specjalistów. Mamy uderzyć mocno i zniknąć bez śladu. Armia działa zbyt głośno i za wolno.
Richard ma rację. Nie spodziewają się nas. Więc bierzemy te papiery i znikamy. Plan działań jest jasny?
Zabić Szwabów.
Panie.
Wszystkich. To nie plan.
Masz najlepszy plan, złotko. <laughs> Dobra. Dlaczego w ogóle kampania, ktoś zapyta? A bo lubię.
Wejście jest za stacją, za tymi torami.
Kampanię z Modern Warfare przechodziłem ze 4 razy i myślę, że będę z niej na pewno <laughs> nagrywał też serię.
Papiery, zanim Szkoty się kap...
Któregoś razu, może nie w najbliższym czasie, będą inne pozycje do ogrania w najbliższej przyszłości, ale myślę, że to jest na pewno w planie.
Będę cię osłaniać z tego wagonu.
Powiększone magazynki. Brzmi jak coś dla mnie. O tak. <clears throat> Multicam prawdopodobnie też zahaczę, ale to będą luźne odcinki osobne. Zobaczymy jeszcze, czy solo, czy z kimś. A jeszcze tak do końca nie wiadomo.
Chryste!
No ja też nie znoszę psów, tak.
Wzywają wsparcie!
Dobra. Ja sobie pogadam jeszcze. Myślę, że multi też zahaczymy, ale myślę, raczej to kampania gra tu pierwsze skrzypce na pewno. Główną rolę. Granat?
Ruchy!
Dobra. Jak sytuacja, panowie? I pani Petrowa?
Uwaga na pociąg!
Nie zaszedłem tak daleko, żeby mnie przejechał pociąg.
Dobra. Zrobimy tak, że przejdziemy sobie tutaj do was. O, kurde, nie zdążyłem. Teraz tak. A, halo, gdzie przeciwnicy? Dobra. Widzę cię, kolego. 8 pocisków, myślę, że czas przeładować. Biegniemy sobie tędy. O kurde. Trzeba wyszukiwać psa. Pamiętam, że w tej misji moją zmorą były przede wszystkim psy. No i chuj. Szarżowałem. <clears throat>
Wejście jest za stacją, za tymi torami.
Przejmijmy papiery, zanim Szkoty się kap...
Dobra.
Będę cię osłaniać z tego wagonu.
Chryste!
Eindringlinge! Haltet sie auf! Trzymają wsparcie!
To miło z ich strony.
Rozwalić ich!
Nie! Widziałem psa! Widziałem psa! Tak, widziałem. Okej. Chyba ktoś go zabił.
Ruchy!
O noga. Jak strzelę im w nogi, to nie będą mogli się przemieszczać.
Uwaga na pociąg!
Nie zaszedłem tak daleko, żeby mnie przejechał pociąg.
Dobra. Dobra, panie, dajcie mi chwilkę. Dobra. Dobra. Po połowę magazynka zwaliłem. O! Widzę główkę. <clears throat> Dobra, wymieńmy sobie magazyn. Nek.
Wejście prosto przed nami!
Już niedaleko, dalej!
Dzięki, mordo. Jakbyś mnie po... Widzę psa! Widzę psa! Pies! Nie żyje. Dobra.
Nowak, zdejmij snajpera!
Panie, ja mam krowę! Jak ja mam ściągać snajperów? Dobra, niech ci będzie. Tam to mogłeś zrobić. Dobra. Hej, dajcie mi sekundę. W ogóle, która to jest minuta nagrania? Bo ja tak się wczuwam. Ja lubię tracić poczucie czasu przy tej grze. 27. To nie jest tak źle. Myślę, że rozwalimy sobie tu ziomeczków i wtedy zakończymy akcję. To co pamiętam, gdzieś tam była amunicja, to przydałoby się zgarnąć.
Wszyscy do środka!
No i gdzie ta amunicja była? Czy ona wcześniej była? Nie no, była gdzieś tu na pewno. A może i nie? Nie! Może przypadkiem kogoś trafię? O, coś rozwaliłem. Coś zepsułem. <laughs> Jest dobrze. Dobra. Szybka wycofka.
Dym!
Cholera, nic nie widzę!
Wychodzą!
Nie! Dobra.
Lecimy, lecimy!
Ej, chyba ani razu nie dałem się zagryźć psu, to niecodzienne. A może dlatego, że znam na pamięć, kiedy one wyskakują tutaj po prostu. Lecimy! Panie. Dawaj mnie. Mo.
Szukać kwatery dowodzenia!
To musi być to.
To musi być to. No dobra, panowie.
Jackson, otwórz drzwi!
Ale co znajduje się za tymi drzwiami, zobaczycie w następnym odcinku. <laughs> Bardzo dziękuję za wszystkie lajki w górę, za pozytywne komentarze, które mam nadzieję pojawią się pod tym filmem, o ile już się nie pojawiły. <laughs> I co? I do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.